Mężczyźni nie powinniśmy bać się swoich uczuć, pokazywania emocji, rozmawiania o tym, czy to z partnerką, czy z kumplami, czy z przyjacielem.
Czy ty to wiedziałeś od zawsze? Czy ty zawsze tak to miałeś?
Nie, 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 nie. To znaczy na pewno ta emocjonalność i to czucie, ta empatia, która we mnie jest, myślę, że była zawsze na mniejszym lub większym poziomie.
Mhm.
Natomiast poprzez przeżyte lata, doświadczenia życiowe nabiera się tej większej wiedzy w tym kierunku i przede wszystkim nie wolno oszukiwać samego siebie. Nie wolno tłumić przed samym sobą tego, co się chce wygłosić, co się chce pokazać emocją, czy wygłosić słowami w stosunku do swojej chociażby partnerki, żony, dziewczyny. Rozmawiać o tym, stymulować drugą stronę, żeby w ten sam sposób się otwierała, bo my mężczyźni nie jesteśmy tylko, nie możemy być patrzeni tylko przez pryzmat tego wikinga czy drwala, jak to teraz jest moda na to, tylko jesteśmy istotami, które czują, które się smucą, które się cieszą i które odczuwają dokładnie w ten sam sposób świat jak
<laughs> Tak, dokładnie. <laughs>
kobiety.